I witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Padbox i dzisiaj pokażę wam, jak aktywować paczkę zasobów na serwerze Minecraft. Jako tutaj przykład podaję jest mój swój serwer AnotherMC, na którego też idzie kanał, ponieważ no, znaczna ilość osób ma z tym problem, więc pomyślałem, a zrobię poradnik. Dobrze, no to do rzeczy, co trzeba zrobić, jeśli, jeśli ten nie aktywujecie paczki, jeśli nie lub po prostu macie zablokowane, to po wejściu na serwer dostajecie taki ekran. I tu już ładnie piszę, co trzeba zrobić, ale pokażę dla tych, co nie umiem czytać. No to tak, klikacie tutaj, klikacie edytuj lub edit i tutaj klikacie, że będzie włączone lub enabled. Zależy od języka, możecie mieć inne, po prostu musi być włączone. Po prostu wchodzicie teraz. Paczka wam się automatycznie ładuje i gotowe. To jest serwer, jestem teraz na serwerze testowym, no dwa kropka pięć kropka dev, jak ja nazywam, ale to też jest na innych wersjach Minecrafta, powinno działać na innych serwerach, wszędzie. Wszędzie, gdzie trzeba, potrzeba paczki. Więc w takim razie, no, dziękuję za oglądanie i zobaczenia w następnych poradnikach albo odcinkach. Nie wiem, na, na tym kanale nie wiem, czy coś będzie. Zapraszam jednak na mój główny kanał, tam trochę więcej będzie. I na serwer też zapraszam. No, to cześć.